Trump nie rozgrywał krajów, pojedynczych krajów Unii Europejskiej przeciwko sobie, żeby nie rozmawiał z pojedynczymi państwami, tylko żebyśmy my także potrafili jako Unia Europejska rozmawiać ze Stanami Zjednoczonymi jako całość.
Ścisz trochę. Cześć, kochana mamo.
No cześć.
Chciałem ci się zapytać, bo się zbliżają twoje urodziny. Co życzysz sobie na urodziny? Czy chcesz następną wodę Britney Spears, czy kwiaty? Co wolisz?
Kwiaty.
A jakie kwiaty chcesz? Tulipany z Lidla, czy chcesz wiązankę z Kliwi?
A, to już twoja sprawa, co kupisz.
Bo...
Kwiat jest kwiatem.
No bo z Kliwi, z kwiaciarni to pięćdziesiąt złotych dwa kwiaty, a z Lidla cały bukiet dziesięć złotych.
No to kup w Lidlu.
Byś miała cztery bukiety z Lidla albo jeden...
Kup tylko jeden.
Tylko jeden?
Jeden.
Symboliczny. A torta ci kupić?
Symbolicznie, tak. Nie, kupię sobie sama.
A te literki, cyferki kupisz?
A po co?
No żeby ten rocznik był, bo ja do, do zdjęć chciałem.
Aha, no dobrze, to kupię.
Co ci w hafcie te, te, te... Jak postępy? Wczoraj było wypełnienie, a dzisiaj już jest twarz, tak?
Mhm.
Wychodzisz dzisiaj gdzieś?
Tak, wychodzę do Lidla i do przychodni.
A wrzucisz mi te kartki?
No a po co idę do przychodni?
A będziesz jeździła dzisiaj samochodem?
Nie.
A będziesz cały dzień wyszywać?
Jak wrócę z Lidla, to usiądę i będę, dopóki będzie jasno, będę sobie dziergała.
Jadłaś śniadanie?
Nie, bo nie ma chleba.
Jak kupisz chleb, zrobisz nam śniadanie obojga?
No jak chcesz, to ci zrobię.
Bo ja chciałem z powidłami.
Dobrze, to ci zrobię. Posmaruję, a później sobie sam powidłami posmarujesz.
Okej?
Okej, kupię pszenny chleb.
Czekaj, bo tutaj jest... Tak mi się tutaj ustawiło, że dwie minuty nagrania, a chciałem do sześciu dobić.
Aha.
Co jeszcze przez cztery minuty nam opowiesz ze starych lat?
O, starych lat, mój Boże. Jak sobie pomyślę, ile lat za dwa tygodnie skończę, to mi włosy dęba stają.
Ale jesteś w dobrej kondycji.
No, chyba, chyba tak. Ale już odczuwam pewne rzeczy, że mi się po prostu nie chce albo nie mam siły na to.
A jakie leki używasz na co dzień?
Biotebal, ten, jak on się nazywa, Molekin Osteo, przeciwskurczowe i wszystko.
To trzy tabletki tylko bierzesz i to suplementy są, tak?
A nie wiem, co to jest, czy to suplementy, czy nie suplementy.
No ale nie zapisał ci tego lekarz, tylko sama kupiłaś w aptece.
No tak.
Czyli suplementy.
No.
Ten Molekin Osteo to mi poradziła, yy, poradził lekarz. To jest na osteoporozę.
A zdrowe oczy masz, czy musisz do okulisty iść?
No właśnie się tak zastanawiam, czy czasem Mirka nie odwiedzić, żeby sprawdził.
To co ze starych lat mi opowiesz?
<laughs> Ze starych lat. Sprzed ilu?
No, no jak z ojcem pojechałaś na wczasy na przykład.
Czterdziestu? O, to pojechaliśmy w Bory Tucholskie we wrześniu. To tam masę grzybów było i suszarnia przy tym ośrodku. To jak się nazbierało, to się suszyło. To wielkie torby grzybów suszonych żeśmy przywieźli. No, było, minęło. Co tu wspominać?
Ja pamiętam, że ja byłem wtedy mały i głowę miałem na telewizorze.
A, to jak wracaliśmy z Bydgoszczy, jak telewizor kupiliśmy. To był stan wojenny. Nie, to były te, te, te kontrole i nas na wjeździe do Włocławka zatrzymali i skąd my ten telewizor mamy. No, mieliśmy fakt, ten, fakturę, że żeśmy ten telewizor kupili. No ale ty już się w tym maluchu nie mieściłeś, dlatego miałeś głowę na telewizorze, bo przysnąłeś. A, już mi się nigdzie nie chce jeździć.
A kto to miał taką historię, że mu przednia szyba się pękła i jak jechał?
Nie wiem.
Wujek czy ty?
Nie, nie, mnie nigdy szyba nie poszła. To wuj, wujkowi Andrzejowi szyba poszła, jak wracali z Włocławka do Bydgoszczy. Im. I to było jeszcze w zimie.
I się kocami nakryli?
Faktycznie. No. Andrzeja tam z tyłu położyli, przykryli, a sami jechali, żeby tylko do Bydgoszczy dojechać. Przed Bydgoszczą się to stało. Ach, ale było, minęło.
A coś z liceum twojego opowiesz? O twoich wychowawcach?
Z liceum. Moim wychowawcą to był mężczyzna. Bardzo fajny facet. My mu takie numery odwalaliśmy, że za głowę się łapał i prosił nas, żebyśmy spauzowali. A jak nam w, w klasie maturalnej w sześćdziesiątym ósmym roku kolegi nie dopuścili z W F-u do matury, to postanowiliśmy wyjść na Plac Wolności i protestować. To szybko poleciał do dyrektora Powiedział, co my ma-, zamierzamy zrobić i kolegę dopuścili. A żeby jeszcze było śmieszniej, to kolega był chory i miał zwolnienie z W F u i po prostu na czas nie dostarczył tego zwolnienia. No paranoja. Wiele takich rzeczy było.
A z historii coś mi mówiłaś dwa dni temu było.
Co z historii?
Że miałaś trudnego nauczyciela, a potem łatwego.
A, była taka yy, nauczycielka historii, Gniazdowska się nazywała. Piła taka, że wymagała więcej niż trzeba. No i w dziesiątej klasie, w ostatnim, bo kiedyś były cztery, rok szkolny był podzielony na cztery części, więc rozchorowała się w trzeciej części, już nie wróciła. I historii zaczął nas uczyć mężczyzna, który przyszedł do szkoły. To prawie wszystkich dopuścił do matury i, i w ostatniej klasie też, też nas uczył, że tylko dwie czy trzy osoby zdawały historię na maturze.
A kto cię fizyki uczył?
A to świętej pamięci nasz wychowawca fizyki uczył.
A języka polskiego?
A Kraśniakowa, a też była w porządku kobieta. Na maturze wybrałam taki temat kontrowersyjny, to poprosiła, żeby napisać w punktach, co mamy napisać. Wzięła moją kartkę i trzy ostatnie wykreśliła. Powiedziała, że do tego momentu mogę pisać, a dalej ja żebym się nie ważyła. sześćdziesiąty ósmy rok to był taki rok w Polsce, że wszystko się kotłowało. Strajki na wybrzeżu, Solidarność się u-, u-, ujawniała. Także niezapomniany rok. No, później się trochę uspokoiło i później w siedemdziesiątym roku znowu wybuchło to, co nie powinno.
To dziękuję na dzisiaj.
No, proszę bardzo.